Siema, z tej strony Krzysimir, a dzisiaj zagrałem w Minecrafta. Lecz z mobów wypadają OP itemy. Czy udało mi się zabić smoka? Oglądaj do końca. Dobra widzowie, zrespiłem się na jakiejś wsi, czy to jest? Jestem w wiosce, nie? I ogólnie jest tu pająk, nie wiem jakim cudem, bo jeszcze nocy nie było. Dobra, słuchajcie, pyk, pyk, crafting, jeszcze raz, dobra. Pyk, zrobimy szybko. Kilofem go zabijemy, no z kilofa. Będzie grubo z kilofa. Dobra, gin! Nie no, musiał mieć, teraz mi nie spadać. O, co jest? Fortuna 10, to są żarty. To jest mój pierwszy mob, a ja dostaję fortunę 10. Jak my pójdziemy do kopalni, to jest, nie, to jest za łatwe. To jest, nie, proszę. Dobra, weźmy sobie tylko, poszukajmy, czy jest tu kowal. A właśnie, musimy się przespać. Dobra, to jest domek, żeby do niego nikt tu mi nie wchodził. Dobra, skraftujmy sobie resztę naszych toolsów. Możemy jeszcze zabić golema w sumie na jakąś siekierkę, albo na tarczę. O, widzę, dobra. Dobra, widzę, skraftowałem sobie toolsy jakieś, nie? Dobra, mamy te dwa, coś tam, nie wiem co to jest. Kejbale, czy jak to się tam na to mówi. Musimy się szybko... Pa. Dobra, raz, dwa. Tylko on na to, żeby na tą dynię nie stanął. Zabiłem. Mogłaby być jakby za mądre. Dobra, zabiłem. Kurna, już są te moby walnięte. Nie wiem, no po prostu będzie ta długa szybka. Pyk. No i nie mamy tego drewna. Na faście, na faście. Zauważył mnie. Zauważył, zauważył, dobra. Pyk. Bo wy sobie myślicie, o, jest dead not mobów, nie? Ale jakich jest tak sporo teraz, a ja nie, nawet zbroi, no to lipa by była. Dobra, mamy lepszy miecz. Mogłem w sumie na jakąś siekierkę, coś tego typu. Dobra. I wychodzimy tutaj. No nie, przecież te... No to nie działa, to jest kolejna książka. Flame X. Tutaj same książki mi wypadają, więc może zaraz zobaczymy coś innego. Co może ze szkieletów same książki. Kolejna książka. Jest tu kowal, chodźcie zobaczymy szybko. Ale najpierw musimy znaleźć jakieś inne itemy, nie? Dobra. Więcej jedzenia, więcej jedzenia. Dobra. Jakaś, nie. Dobra, to zbierzmy, bo może będziemy mieli tego. Jakieś netherite później. Dobra, idziemy teraz na te moby. Nie, dobra.
Dobra, zbugowało mi się. Żeby mi creeper od... No z tych szkieletów same dropią te książki. Nie, to jest tych mobów jest za dużo. To jest scam jakiś. Dobra, musimy ich zabić. Pewnie z nich drobią jakieś potężne itemy. Więc trzeba poczekać, żeby... No nie, ale te szkielety są. Dobra. Nie wybuchniesz. Obiecałeś? Dobra. Coś tam dropło? Nie, nic, bo te szkielety do mnie strzelają. Proszę. O, żelazo. Ja już mam więcej tych książek niż... Nocza dostałem! Creepery są, widzowie, za OP. Mam nadzieję, że tutaj jakieś będą nam kozackie i te. Dobra, druga próba. Jest! Zabiję! Blok diamentów, widzowie, dostałem! Nie, chodź tu moja kurkumo. Co jest? Kolejny diament. Kolejny diament. Perły. 8 pereł. Dobra, czyli już to mamy załatwione. Perły mamy już załatwione. Teraz potrzebujemy skraftować. Czekajcie. Dobra. Pyk. Co tutaj jeszcze możemy skraftować? Nie, tylko nie ty, proszę. Obsydian z... 16 obsydianu z małego zombiaka. Dobra, nie było o czym mowy, dobra widzowie. Kolejny upuść jakiś. Nie, nie chcę zginąć. I nie chcę iść nocą. O, co to mi... Nie, muszę, nie. Dobrze, żebym gdzieś nie cyknął w głupie miejsce. Boże, bym zginął, jakbym to chleba nie zjadł, czy czego tam. Dobra, nie zjadłem jeszcze to koksa. No i dobra, czekajcie szybko. Pyk, nie, i to, i nie wiem, <laughs> i łopatę zrobimy. Chlebeki, dobra. A co z tego mi wypadło? Instant health, dobra, oddało. Instant health. Ciekawe, jaki to tak naprawdę jest instant health. Tam jest creeper, ale to są takie moby. Nie, to są takie moby, takie chyba... Tak, to są takie moby, moby. Dobra, zabijemy szybko creepera. Jest! 32 expa. Dobra. No, doszedłem, widzowie, do wniosku, że musimy zabijać... Kurde, jak się nazywały te moby, z których żelazo zrobiło? Jump Boost 3? Dobra, kusi mnie. Co jest grane? Dobra, kusi mnie to wypić. Kusi mnie. Dobra, to na pasek. Pyk do góry. Do góry idzie on.
Nie! Proszę! Widzowie! Ale co to ma być? Dobra. No nie, no to jest przesada. Czy ja mam jakieś bloki? Nie mam. Mogę w sumie wskoczyć na to drzewo i ich stąd ubijać. Co? Co jest grane? Którędy? Powiedzcie mi jak. Miałem lepszą łopatę gdzieś. Dobra. Dobra, chodźcie szybko, chodźcie. Proszę. Nie wiem, którędy... Jest, dzień się robi. Dobra. Nie mogę ich stąd ubijać? Dobra, stąd. Tych małych nie mogę. To ich na koniec sobie zostawimy. Dobra, widzę, zostało mi parę zombiaków i tam jest sztabka netherite'u. Dobra, mamy te elytra! Widzowie. Dobra, czekajcie. Jeszcze mały. Ale czy nam wyleciały jakieś takie te perły do netheru? To jest teraz pytanie. Dobra, widzę, mam tą elytrę. Dajemy teraz to tak, żeby, nie wiem, możemy sobie w sumie zrobić siekierkę taką. Dobra. No i co? Czekajcie. Ogólnie jeszcze tu jest jakaś książka. Widzowie, doszedłem do tego, że możemy pójść do Netheru i zobaczyć, jakie moby, znaczy jakie itemy dropią te moby w Netherze. No, tylko czy to są tak jakby moby? No musimy to zobaczyć. Tak mnie to ciekawi. Ale musimy czymś zapalić to. O, jest! Szybko, szybko. Pyk mi daj. Dobra, bo zginę, ten kamyk głupi robi tyle problemu. Dobra, mamy to. Dobra, flint. Robimy ten szybko portal do Netheru. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Gdzie jest ta... A, muszę to zrobić. Dobra. Pyk. Dobra, wcykujemy perełką. Normalnie jesteśmy tacy bogaci, że wcykujemy perełką. Dobra, i jaki mamy res? O, taki res, no nie wiem, taki dziwny. Weźmy to na chwilę elytrę zdejmijmy, bo się czuję, jakbym tak jakoś szybował, widzowie. Rozejrzyjmy się tutaj kawałek, a jak coś, no. Znaleźć moby, to jest nasz cel. Musimy znaleźć jakieś moby. O! Enderman. Siema, Enderman, nie? Może coś nam fajnego dasz. O! O! Jest! Mamy magmę. Magma cream, magma cream. Magma cream oddaję. Chodźcie tylko na tą. Czekam na ciebie. Co niego dropi? Szczerze? Chyba nic. Ten ziomek nam nic nie daje w ogóle. O kurna, jakie tam jest ich stado. I co dostaliśmy? Dostaliśmy takie coś, ale kusi mnie teraz ich uderzyć. Tylko załóżmy elytrę. NC9. Nie wiem, wypijmy to NCVD. Co? Co? Niestety nie udało mi się przejść Minecrafta, bo wywaliło serwer. A jeśli dotrwałeś do tego momentu, to napisz w kom Minecraft moby, a ja się z wami żegnam. Siema!